Dzisiejszego wieczoru autorowi tej oto książki, Edwardowi Cyfusowi. Edward, kłaniam się Tobie nisko i serdecznie Cię zapraszam. Szanowni Państwo, Edward Cyfus, osoba niezwykle popularna, znana nam wszystkim, a to z czytania, a to z bezpośredniego z nim obcowania, a to ze słuchania, bo przecież i w radio, i na płytach, i na kasetach. Osoba niezwykle dla nas, czy z tego powodu, że tak jak niewielu z nas, a myślę, że wielu z nas mu zazdrości, potrafi pokazać, jak można kochać swoją małą ojczyznę, jak można wiele serca jej oddać i w jaki piękny sposób tę swoją miłość do kraju rodzinnego ukazać. Moja Biblioteka Mazurska. No i co ważne, jest także właścicielem i szefem firmy wydawniczej Rekmal. Władek, bardzo Cię proszę, abyś zechciał w tej chwili przyjść tu do mnie i razem ze mną poprowadzić dalszą część wieczoru. A ja Państwu powiem tylko jeszcze jedno, że ze swojej strony na zachętę przeczytania trzeciego tomu, a przy okazji jest oczywiście możliwość przeczytania wcześniejszych, ale czytać można niezależnie od siebie. Ta trylogia jest tak skonstruowana, że można w zasadzie zacząć od końca. Ująłeś mnie kilkoma wspaniałymi swoimi takimi, powiedziałbym, zwierzeniami wprost. Między innymi ten moment, kiedy piszesz, jak po latach, po wyjeździe już do Niemiec i wracasz do Polski po dłuższej nieobecności, przyjeżdżasz w nocy samochodem, jest druga nad ranem, lato, jesteś w Olsztynie, pasażerowie wysiadają, ty nie wysiadasz z samochodu, jedziesz dalej do swojego kochanego Parczewa, gdzie spędziłeś dzieciństwo, nad jezioro, do Zalesia i tam boso po plaży, po jeziorze chodzisz do samego świtu, żeby nacieszyć się, nasycić się krajem swego dzieciństwa. Tak mnie ujęła to twoje wyznanie, że aż w tej chwili mi przełknąć jest trudno gardło. Witam także księdza.
Samym sobie. A ja może powiem o książce. Chciałem w tej książce pokazać Warmiakom, dzisiejszym Warmiakom, tę Warmię. Pierwsza część zaczyna się w 30 roku i pokazuje w niej, opisuje w niej życie przeciętnej warmińskiej rodziny.
Oczywiście na wsi warmińskiej, prawda? Jest to moja rodzina, rodzina warmińska o korzeniach niemieckich. Ale jednocześnie pokazuje, jak wtedy Warmiacy na tej ziemi żyli, bo obok, 300 metrów obok zabudowań mojego dziadka mieściła się szkoła polska w Wymoju. Więc relacje Warmiaków Polaków w stosunku do Warmiaków Niemców. Chciałem pokazać, jak żyje warmińska rodzina, jak żyje warmińska społeczność, co jest dla niej istotne, jakie jest przywiązanie do tej ziemi. Książka pierwsza kończy się szczęśliwym powrotem mojej mamy z niewoli w Zagłębiu Donieckim w Rosji. Pokazałem również w tej pierwszej części, że w tamtych latach ludzie, ta ludność tutaj posługiwała się na co dzień gwarą warmińską, czyli tak jak Johan wcisło w tych mojej kotkach, mówili po naszamu, choć wtedy tutaj byli Niemcy, to jenuż i Warmijoki Poloki, i Warmijoki Niemcy, to się wie tak godali, jak jo dowolił, to godał. Tylko w urzędach obowiązywał język niemiecki, prawda, urzędowy w kościołach. Druga część z kolei, czyli lata 46, 58, początek 60., jest inna, jest bardziej sucha, jest bardziej taka może reporterska. Nie ma tam tych właśnie wielu cytatów w gwarze. I to też jest zrobione z rozmysłem, dlatego że to były właśnie te lata, kiedy niby nieustawowo, ale tą gwarę tych Warmiaków tutaj tępiono, prawda? Sam byłem świadkiem. Z ciotką w sklepie stoimy po jakieś tam resztki mięsa i ciotka się odzywa, pani mi to tam kawałek, kawalątek mięsa, coś a jeszcze ostał. A pani ekspedientka mówi, szwabów nie obsługujemy. Więc to były czasy, które no były, przeżyło się. Ale chciałem pokazać prawdę. Nic nie zostało zmyślone. Natomiast trzecia część, tak jak powiedział już tutaj jeden z moich przedmówców, te książki można czytać każdą z osobna, a w sumie są one chronologiczne. Tej książce chciałem właśnie po raz pierwszy pokazać, przybliżyć losy tych Warmiaków, tych rdzennych Warmiaków. I tutaj się pomieszały losy Warmiaków, tych, którzy się przyznawali do niemieckości, z tymi, którzy się do polskości przyznawali, bo to akurat.